Zapnij sobie tu, bo ci ta szmatka wyleci.
Wolne?
Chodź, wolę. Jaką trasę dzisiaj obieramy, Aniu?
Ciężko powiedzieć. Nie wiem, gdzie jechać.
A gdzie się dojedzie, jak pojedziemy prosto?
Na rondo, na Lublin.
Na rondo?
Lublin nie chce na Eskę.
Nie, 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 na SK nie jedziemy. Proponuję skręcić w prawo, nie? I trochę się musimy schłodzić teraz, co?
No.
Gorąco, nie?
No, gorąco.
Uwaga na auto z prawej.
Wiem. Jezu, ile ty jedziesz, jak ja jadę 90.
Pomału. Patrzę, jak zakręt ci idzie, dobrze. <laughs> Zapraszam, Aniu, do Krzysztofa.
Jak ty jedziesz 100 na godzinę, no to jak ja...
Jakie 100? Jadę 60 teraz. <laughs> Dobry. Shima Girl. Ania, to jest dobra Shima Girl. Albo Girl, jak to się mówi.
Girl.
O. Jest moc. <laughs> Wydaje mi się, że jeździsz w taki sposób i jeździsz tak dobrze, że można by spokojnie nawet na SK jechać. <laughs> Ale jeszcze nie pojedziemy. Jeszcze się trochę wpraw.
Może w prawo, lewo tu.
Możemy w lewo, no. Pozwiedzamy sobie, co tam jest, zobaczymy, nie?
No tu jest ta wieża.
No wiem, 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 byliśmy tu ostatnio. No, a my pojedziemy sobie dalej prosto. Pozwiedzamy sobie tu piękne okolice tutaj. O, a tu jest jakiś most. Pięknie. Super, co tu mamy? Jakaś woda sobie leci.
To jakieś ruiny zamku.
O właśnie, co to za ruiny? Ciekawe to nawet.
Nie wiem, co to dokładnie.
W zamku? To wygląda jak jakiś stary, rozwalony dom. Serio, tu był zamek?
Tak ktoś kiedyś powiedział, a nie wiem.
Aha.
Się wydaje, że to się na Piaski wyjedzie.
Gdzie?
Na Piaski, tylko z drugiej strony.
Ale ładna, ładna droga tu jest, ty.
No.
Taka prosta, nie? Dawaj, jedziemy.
Ty musisz jakąś prędkość ustalić, a nie ty jedziesz raz 100, raz 50.
No to jedźmy 90, teraz 100.